Dobra, stary, mam dla ciebie historię.
Dobrze.
Puszczaj Szumowskie hi- historię.
No, nie podoba mi się, że ty zarządzasz, kiedy puszczać to.
Dobra, nie puszczaj tego.
Nie powinieneś tak robić.
Nie puszczaj tego. Ach, muszę się skupić, bo to jest potężna historia.
To aż taka historia?
Jest potężna historia.
A to jest z tego tygodnia?
To jest z tego wszechświata.
To mi się bardzo podoba. Dobrze, że nie opowiadasz mi z jakichś e, innych e, wymiarów.
Eee... Foton.
Taki polski film.
I? Co to są fotony?
I... No to jakieś...
No.
To twoja historia.
Cząsteczki światła, tak jak słusznie chciałeś powiedzieć, to jest dokładnie to.
No.
I teraz masz generalnie tak. Foton to jest najmniejsza cząsteczka, tylko skup się, bo to jest, to jest potężne.
No.
Wszystko, co teraz powiem.
Ale co czytałeś o kwantowym internecie?
Nie, obejrzałem coś na YouTubie.
A, dobrze. Okej.
Eee, poczekajcie, tylko Kasia, ty teraz też nie możesz chodzić, bo ja muszę się skupić. A jak, a jak będzie za dużo ruchu, to ja nie
Dobrze.
No, ona nas wyostrza.
przedstawię.
Ona jest naszym y,
Aha. Aha.
No, już.
No to prawda.
ostrzycielem.
Ty, ty jesteś trochę tępy. Ueej! Dobra.
Kurwa, aż jest, wiesz, takie rzeczy mówisz, że aż sobie idę zrobić usta.
<laughs> Eee, foton to jest najmniejsza cząsteczka światła. I teraz tak, przez lata dwudzieste, <laughs> e, przez lata tysiąc sześćset któreś, przez dużo lat e, były dyskusje między Newtonem a Huygensem.
No. No.
Jest taki e, e, naukowiec, którego zapamiętam do końca życia, bo Huy, Huigens jest mega, jak gdyby, łatwy do zapamiętania.
No. Bo bekowałeś z niego.
Typ jest gęsią i chujem jednocześnie. Jest Huygensem. E, dyskutowali a propos tego, czy foton, e, czy cząsteczki światła podróżują w linii, czy w fali.
No.
I teraz przeprowadzono eksperyment niedawno, w przeciągu ostatnich stu lat, prawdopodobnie z pięćdziesiąt lat temu.
A to nie jest taka stara rzecz, co zawsze na e, tych wszystkich kursach marketingu o niej gadają? Że jedni sprawdzali, czy w linii i im wyszło, że w linii, a drudzy sprawdzali, czy jest falą i wyszło, że jest falą i później się okazuje, że jest i tym, i tym. To jest to?
Trochę, ale jest zupełnie inna narracja do tego.
Aha.
Ale trochę, już się powoli zaczyna zgadzać. Przeprowadzono eksperyment, nie? Który był mega prosty. Polegał na tym, że masz po prostu kartkę papieru z jednym, z dziurą, w sensie z takim tym, i później dwie inne kartki papieru z tymi dziurami i jeżeli jest falą, to znaczy, że będziesz... Stary, nie będę tłumaczył eksperymentu, chodzi o to, że wykorzystano kartki. Czyli jest z dupy, to nie jest jakiś mega jak gdyby eksperyment, który wymagał, kurde, wiesz, yy, maszyn. Znaczy wymagana była drukarka. W sensie potrzebowali drukarki, żeby to papier i nożyczek. Tyle było z...
Do czego zmierzam?
No.
Że udowodniono za pomocą tego eksperymentu, że e, załóżmy jest e, tym e, e, linią światła, nie falą. I wszyscy mieli takie, o kurwa, Huigens miał rację, linia światła i tak dalej. Ale później odkryto, że jeżeli obserwujesz eksperyment, to zmienia się w falę. Czyli foton reaguje na obserwatora. No ale przecież foton nie ma emocji, nie ma, nie ma uczuć. Tak jak ja, tak jak, tak jak Magda, tak jak Kasia. Wiesz, no, nie ma...
Tak jak płacząca Magda.
Tak jak, tak, tak jak Kasia, która ma nadzieję, że kiedyś jej chłopak przestanie być robotem. Wiesz, jak gdyby ci ludzie mają... Nieważne.
Czekaj, czekaj, ty masz chłopaka?
<laughs> A, to masz męża. Brawo, Kasia. Eee, w którymś momencie e, zrozumieli, że jak obserwujesz to, to się zmienia wynik działania. Ale przecież foton nie ma jak gdyby motywu, e, nie wiadomo dlaczego w ten sposób reaguje.
No, a...
I doprowadzało to do szału wielu naukowców, między innymi Alberta Einsteina, który nie potrafił tego rozwiązać. I teraz mając tą informację, dochodzi jeszcze jedna, jeden wątek, tak? Trochę ci z boku w to wleci. Że fotony są sparowane. To znaczy, że ta najmniejsza cząstka, jak się ją jak gdyby rozszczepi, nie? To ona jak gdyby y, wiruje w, w dokładnie ten sam sposób.
No.
W sensie, to jest jakaś nazwa na to, której nie pamiętam.
Mhm.
Powiedzmy, symultaniczne parowanie. I, e, i z tego... Słuchaj, nie, nie nudź się jeszcze, bo nie, nie nudzisz się.
Nie, nie, nie. Wręcz przeciwnie.
Naprawdę?
Tak.
Okej, bo czasem...
Cringe'uję w chuj.
Okej, nie, bo ja czasem mam wrażenie, że cię tracę i zaczynam krzyczeć jedno słowo.
Nie, nie, nie.
Okej. I teraz, e, jak zaczęli badać, dlaczego w ten sposób te fotony się zachowują, odkryli, że w momencie, kiedy zatrzymasz jednego wirującego fotona, to ten sparowany z nim zatrzymuje się dokładnie w tym samym momencie. Co oznacza, że prędkość światła, że jest coś szybszego niż prędkość światła w prędkości światła. Co jest totalnym mózgojebem i całą naukę podważa. Bo nie ma, nie może być po pierwsze nic, co jest szybsze niż prędkość światła, a po drugie nie może to być świetne. I nikt nie jest w stanie do dzisiaj tego skumać. I to jest początek fizyki kwantowej. Na tym się opiera, że jest coś szybszego niż prędkość światła, ale jest to prędkość światła. I teraz są tylko dwie teorie, które do tej pory wymyśliliśmy, co to kurwa oznacza. Jedna to jest to, że jest coś takiego jak e, absolutny determinizm, czyli że e, wszystko, co robimy z, z uwagi na to, nie ma wyboru. Że to jest wszystko jak gdyby jest efekt, jedno ciągnie za drugie i po prostu kurde yy, był wielki boom i wszystko, co musiało się wydarzyć, się wydarzyło, wszystko, co się wydarzy, się wydarzy i chuja, nie masz na nic wpływu. A druga to jest to, że wszystko już się wydarzyło. To znaczy, że po prostu to, co może się wydarzyć, już się wydarzyło. Czyli, że jest milion miliardów y, różnych y, uniwersum.
Multiverse.
Multiverse.
I co, Szumers? I jakie wnioski z tego?
No i... No, no, no nie wiem. Nie wiem, to tyle.
Czyli obejrzałeś na YouTubie, zapamiętałeś?
Mhm.
Streszczasz?
Mhm.
I co o tym myślisz?
Nie umiem, nie umiem nawet odpowiedzieć na to pytanie. Jest to dla mnie jest, ja myślałem, że ty będziesz miał jakąś lepszą odpowiedź na to. Ja to stary, mi to zryło banie totalnie.
Ja wiem, że zbliża się era e, komputerów nowych, kwantowych. I internetu kwantowego.
Czy ty zmieniasz temat, czy dalej o tym samym mówimy?
Nie, to jest trochę to samo.
Co to znaczy?
Właśnie tam jest skomplikowana sprawa, bo to wszystkie, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak się nazywają te cząsteczki, czy to są fotony, czy to są jakieś kwarki, czy chuj wie co to jest.
No. Spokojnie, ja się połapię w twoich tam dyrdymałach, no. Bo ja nie rozmawiam z prawdziwym naukowcem, no. No.
Ale w skrócie, że muszą być pod jakąś temperaturą, że muszą być stabilne, żeby nie, no właśnie te cząsteczki, żeby nie, nie znikały.
Te fotony, tak? Te cząsteczki, no. No.
I właśnie odkryto, że jak jedną zmienisz w jednym y, miejscu, to druga się zmienia w tym innym miejscu.
No. To jest to, co ja mówiłem, czyli te sparowane, tak, no.
No może, więc dlatego tak to skojarzyłem, że może to się wiąże.
No.
I tak będzie działał e, internet przyszłości.
Że będzie natychmiastowy.
Że natychmiastowo będziesz, wiesz, tutaj zmieniał i nie będziesz przesyłał, tylko te, e, te cząsteczki będą się same zmieniać.
Mhm. A w co wierzysz? W, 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 nie, z tych dwóch, z tych dwóch opcji na koniec, które były konkluzje, wiesz, czy y, totalny determinizm, czy że wszystko mogło się już zawsze wydarzyć?
W co wierzysz? W Boga wierz! W co wierzysz?
W której teorii jest ci bliżej?
Z tych, ale że tylko z tych dwóch wybieram?
No, no albo wymyśl trzecią. Ale kurwa, powodzenia, bo ja już to mocno rozkminiałem i, i nie ma żadnej innej trzeciej.
No ale jest w chuj, jest w chuj wiele.
Jaka jest trzecia? Daj mi trzecią. Jaka jest trzecia? Że Bóg, tak?
E, co, że Bóg?
Że Bóg jest trzecią.
No nie, no masz wiele różnych, nie?
Daj mi przykład.
No taką, że żyjesz zawsze w, w teraźniejszości na przykład.
No to jest po prostu prawda.
Co jest prawda?
No zawsze żyjesz w teraźniejszości.
Co?
No jak to? No jak możesz nie żyć w teraźniejszości?
No ale jeszcze na przykład nie ma przeszłości i przyszłości.
Teraz to wymyśliłeś.
Nie. No bo kazałeś trzecią wymyślić, to masz.
Chuja, kurwa. No, no. Ale podoba mi się. Nie mam przyszłości i przyszłości, że tylko jest teraźniejszość.
Nie ma przeszłości i przyszłości, tylko jest teraźniejszość.
No ale, ale po pierwsze jest przeszłość. No bo...
Nie, bo ją pamiętasz.
No właśnie, no to jest...
No ale to masz ją tutaj, ale tylko w teraźniejszości ją pamiętasz. To jest dobre, jakbym był zjarany.
O kurwa! Rozumiem, rozumiem teraz, co mi powiedziałeś.
No.
Że nie ma, że nie ma przyszłości, tylko jest tylko moja teraźniejsza wizja przeszłości.
Tak.
W chuj mi się to podoba.
Dobre na zjaranko.
Dobre, dobre na zjaranko.
<laughs>
Ale to jest dobry mózgojeb.
I co to by oznaczało, że... No tak, no. No ale poczekaj, ale ja to podważę. No bo przecież...
Ale to na tym polega filozofia, że wszystko możesz podważyć.
Na tym też polegają słoiki.
Słoiki?
No. Że każdy słoik możesz podważyć i dopiero wtedy wieczko.
Czy słoiki możesz podważyć? To wieczko. Zjebałeś, zjebałeś.
Kurwa. Tak blisko byłem. <laughs> Tak blisko byłem. Widzisz, no to jest właśnie mój problem, no. Ja wiem, gdzie...
Słownictwo.
Słowni... Ja wiem, że był żart. Widziałeś to, widziałeś to, szybko wyłapany i kurwa po prostu na słowie się potknąłem.
Tak, tak, był, był.